Zapraszam Cię na gulasz wołowo-wieprzowy, naprawdę przepyszny. Chodź, pokażę Ci, jak go zrobić. Dwie mniejsze cebulki kroimy, a mięso w tym czasie obtaczamy w mące, oczywiście pszennej, i smażymy na oliwie z oliwek na złoto. Także tak jak widzicie, dokładnie obtaczamy i podsmażamy kilka minut, nie za dużo. Chodzi tu tylko i wyłącznie o to, e, aby nasze mięso się zrumieniło po prostu. Cebulkę już wcześniej podsmażyłam, e, aczkolwiek jeszcze później dodałam jedną, bo stwierdziłam, że e, nie wystarczy. I jak już nam się wszystko zrumieni, no to przekładamy do garnka docelowego, w którym będziemy robić nasz gulasz. Cebulę podsmażamy z borowikami. U mnie są mrożone, polecam suszone. Zalewamy odrobinką wody, bo to wszystko na patelni, co nam się fajnie przysmażyło, to daje fajny aromat, także tutaj tego nie omijajmy. Zresztą sami widzicie. I zalewamy wodą dużą ilość, bo będziemy to gotować około dwóch godzin. Także troszeczkę nam jeszcze wyparuje. Płaską łyżkę soli dodajemy, kilka liści laurowych i ziela angielskiego. Pieprzu dodajemy gruboziarnistego. I nie może tutaj zabraknąć czosnku staropolskiego oczywiście. Także również go dodajemy. Aby podkręcić lekko smak i kolor, dodałam około dwóch łyżek sosu sojowego ciemnego. Bardzo polecam. No i tak się prezentuje nasze danie po dwóch godzinach. Dałam z ziemniaczkami i ogórkiem miodowym. Także bardzo polecam. Serwuj po więcej.